Coach zadaje pytania i nie udziela Ci rad. Mentor najczęściej przeszedł już drogę, którą chce przejść klient. Życie jest za krótkie, żeby eksperymentować na sobie wiecznie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jakie są różnice między coachingiem a mentoringiem. Bardzo często zadajecie mi to pytanie, więc przygotowałam się jak zwykle bardzo dobrze, czyli tak jak trzeba, żeby odpowiedzieć na wszystkie Wasze obiekcje, żeby byłoby, żeby było Wam łatwiej wybrać, co jest dla Was najbardziej korzystne. To jest już pięćdziesiąty czwarty odcinek podcastu Efektywność w Praktyce, gdzie bez marudzenia, bez pierdzielenia realizujemy nasze cele. Robimy to poprzez moją autorską metodę Zapnij Pas, czyli pewność siebie, asertywność i samodyscyplinę, tak by szybciej osiągać swoje efekty i cele, bo, bo życie mamy jedno. A ja nazywam się Basia Lech i najczęściej pracuję z liderkami, które marzą o tym, żeby przejść z etatu na swoje, ale się trochę boją. I my to rozpracowujemy krok po kroku, przygotowujemy odpowiednią strategię do tego, żeby ten krok zrobić. I tu się właśnie przydają takie elementy jak coaching czy mentoring, bo jedno i drugie będzie Ci pomagało rozpracować Twoje wewnętrzne bloki, ale w różny sposób. No dobrze. Zobaczmy więc, czym jest coaching. Coaching to proces, w którym tak naprawdę coach zadaje pytania i nie udziela Ci rad. Jego rolą jest wydobyć z Ciebie Twoje własne odpowiedzi. Przez trzy lata byłam najpierw wicedyrektorem, potem dyrektorem oddziału Śląskiego Izby Coachingu. Tam bardzo mocno pracowaliśmy właśnie nad tym, żeby osoby, które wykonują zawód coacha, pilnowały tej struktury. Czyli nie wcinam się, nie jestem mądrzejsza od klienta, mam przekonanie, że ten klient ma w sobie odpowiedzi, więc zadaję te pytania w taki sposób i pogłębiam je, żeby prędzej czy później wydobyć z klienta odpowiedzi. Naprawdę to narzędzie fantastycznie działa, zwłaszcza jeżeli sam, sama nie wiesz, co ze sobą począć i to nie chodzi o dawanie rad, tylko o to, żeby wydobyć z siebie to, co Ci jest potrzebne do dalszej realizacji swojego tak naprawdę życia. Więc coach zadaje pytania, bez sugerowania konkretnych rozwiązań. On nie daje Ci niczego na tacy. On pyta, jednym z moich ulubionych pytań coachingowych, serio, jest pytanie: i co jeszcze? I co jeszcze? I wbrew pozorom, chociaż jest ono mega irytujące, przynajmniej dla mnie, to sprawia, że idziemy głębiej, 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 głębiej i głębiej. Dużo pracy ciszą, ale uwierzcie mi, że budzi się to, co w nas drzemie gdzieś w sercu na dnie.
Mentoring dla odmiany to jest dzielenie się doświadczeniem i swoim know-how i konkretnymi wskazówkami. Mentor najczęściej przeszedł już drogę, którą chce przejść klient i pomaga skrócić tą drogę dojścia do celu, żeby nie trzeba było wyważać otwartych drzwi, tylko można wtedy skorzystać z doświadczenia mentora, bo on już tam był, on już coś wie, on już pewnych rzeczy doświadczył, sprawdził i potrafi zrobić pewne rzeczy szybciej, dzieląc się z Tobą swoją wiedzą, Ty również szybciej osiągasz swoje cele. Coach będzie Cię pytał, co chcesz z tym zrobić, a mentor powie Ci, z mojego doświadczenia wynika, że warto zrobić to i to. Mam nadzieję, że to jest dla Was bardzo już teraz jasne i klarowne. Coach pyta, mentor radzi. No i dobrze. Kto gdzie prowadzi? W coachingu prowadzi klient, czyli coach podąża za pytaniami i tak naprawdę nie jest w stanie przewidzieć, jak powiedzie i dokąd zawiedzie Was proces. Bo poprzez pytania odkrywamy nowe ścieżki, nowe krainy, nowe lądy i sprawdzamy, jak można w obrębie tego, co jest celem do pracy coachingowej, poszukać, dojść do punktu, w którym w końcu klient powie: aha, okej, dobra, już wiem, jak to zrobić, mam na to pomysł. Tutaj też występuje to w jednym i drugim przypadku. Coach czy mentor nie osądzają, nie oceniają, są uważni w tych procesach. W mentoringu często jest tak, że to mentor prowadzi swojego mentee, czyli klienta, pokazując mu różne ścieżki i inspiracje i przestrzega przed różnymi pułapkami i sytuacjami, które można uniknąć właśnie dzięki jego radom. Czyli pokazuje, słuchaj, zajrzyj sobie na tą stronę, przeczytaj sobie tą książkę, wykorzystaj tą strukturę, tu masz gotowy plan, tak to należy zrobić, bo to działa najlepiej, czyli skraca ścieżkę dojścia do punktu i też oczywiście w uważności jest dla klienta. Różnica jest taka, że przewodnikiem po górach, niech będzie taka metafora, będzie mentor, a instruktorem uważności będzie coach, który będzie pytał, ok, jak się czujesz, gdzie chcesz iść, w którą ścieżkę chcesz skręcić. Jeżeli powiesz coachowi, że chcesz dojść na szczyt, to coach powie, ok, którą drogę wybierasz? Idziemy w prawo, w lewo, prosto, jak chcesz tam dojść? Co widzisz po drodze, jak się z tym czujesz, jak się masz? Mentor dla odmiany powie, ok, ile czasu chcesz na to dedykować? No to dobra, to idziemy w takim bądź razie takim szlakiem. Po drodze będziemy mieć schronisko, tam zjemy obiad, potem dalej idziemy i o tej godzinie, o której chcesz być, jesteśmy na szczycie. To jest rola mentora, a coach towarzyszy Ci w dużej uważności.
No i teraz kluczowe pytanie. Kiedy wybrać coaching, a kiedy mentoring? Mhm. Dobra, spróbuję na nie odpowiedzieć. Coaching polecam Ci wtedy, kiedy wiesz, że masz w sobie odpowiedzi, ale nie umiesz ich wydobyć, że wie, tak naprawdę czujesz, wiesz, że wiesz, <laughs> ale nie wiesz, jak to wyjąć. I potrzebujesz zwiększyć swoją samoświadomość. Chcesz głębiej, mocniej siebie poznać. Kiedy potrzebujesz wsparcia w decyzjach, w swoich wyborach, ale nie z zewnątrz, tylko chcesz posłuchać i usłyszeć siebie. Wtedy coach będzie dla Ciebie idealnym rozwiązaniem, bo on przeprowadzi Cię przez, przez ten proces w taki sposób, że Ty będziesz odkrywać swoje potencjały, swoje możliwości, swoje talenty, swoje potrzeby, swój kierunek działania. To będzie działo się w procesie. Natomiast wybierz mentoring wtedy, gdy chcesz szybciej osiągnąć swoje cele, chcesz skrócić tą drogę i potrzebujesz konkretnych wskazówek, bo na przykład już wiele z metod coachingowych wykorzystałeś, sprawdziłeś, pogłębiałeś, doświadczałeś, szukałeś czy szukałaś w sobie i to jednak doprowadziło Cię w którymś momencie do przysłowiowej ściany. I teraz chcesz wyjść po, poziom wyżej, ale już nie masz w sobie zasobów do tego, jak to zrobić. Przykład? Jeżeli, nie wiem, w Twoim biznesie chciałeś osiągnąć jakiś poziom przychodów i go zrealizowałaś na własnych zasobach i teraz chcesz wskoczyć poziom wyżej i chociaż się prężysz i, i napinasz i robisz różne inne rzeczy, to nie działa, to jest to być może sygnał do tego, że potrzebujesz teraz mentora, który Cię przeprowadzi, bo masz wtedy obok siebie osobę, która już przeszła podobny etat, e, e, etat, etap i wie, jak Cię tam zaprowadzić. Ja osobiście pracuję metodą łączoną i wielu specjalistów doświadczonych to robi, ponieważ elementy coachingu i mentoringu są bardzo ważne w procesie z klientem. Dla mnie jest kluczowe to, co Ty masz w sobie i co mogę z Ciebie wydobyć w taki sposób organiczny poprzez pytania, ale też moment, w którym czuję albo Ty mi komunikujesz, że dalej nie jesteś w stanie samodzielnie pójść, to jest moment, w którym ja mogę poradzić Ci i dać Ci jakieś gotowe rozwiązania. I bardzo często w biznesach, czy w przejściu z etatu na biznes, czy w biznesach, które już prowadzicie i macie już tam zapętlenie, jakiś chaos się wkrada i naprawdę już pomimo różnych działań i różnej pracy nie możecie dalej przejść, to wtedy pracujemy sobie wspólnie nad tym, dlaczego tak jest. I tutaj jest bardzo dużo pracy coachingowej, ale potem, kiedy przechodzimy już do strategii biznesowej, to ja mogę się podzielić swoim dwudziestoletnim doświadczeniem i wchodzę bardziej w roli mentora, co przyspiesza ten proces. Dzięki temu moje klientki nie tylko odkrywają siebie, ale też wdrażają bardzo konkretne działania, które dają im szybkie rezultaty.
To też pozwala im wtedy szybciej rozkwitać, uwierzyć w siebie, wzmacnia ten pas, czyli tą pewność siebie. To daje oczywiście wtedy komunikację na zewnątrz, która jest bardziej klarowna, przejrzysta, asertywna często i uwalnia czas, albo ten czas jest dobrze dedykowany na to, co jest tak naprawdę dla niej ważne, bo wcześniej w procesie właśnie coachingowym odkryliśmy, odkryłyśmy, o co tam tak naprawdę biega, co jest tą przeszkodą, co jest tym celem, dokąd ona chce dojść tak naprawdę, co jej w duszy, w sercu gra, ale co jest tą kotwicą, która nie pozwala, i to bardzo często jest praca z przekonaniami. Samo odkrycie nie zawsze wystarcza. Jeśli nie podziałasz dalej z tym, nie będzie transformacji. Ja jestem tym motywacyjnym trochę kopniakiem, który pozwala Ci albo pomocną ręką, tak naprawdę chyba ręką, która mówi Ci, ok, zobacz, doszliśmy do tego punktu i Ty już teraz wiesz, a ja Ci pokażę, co możesz zrobić, żeby dojść tam, dokąd chcesz dojść. Kiedy jesteś na rozdrożu, zawodowym zakręcie i nie wiesz jeszcze, co zrobić ze sobą, czy dalej się męczyć na etacie w korporacji, czy w firmie, czy już wskoczyć w coś nowego, mentoring może dać Ci szansę i drogowskaz i przede wszystkim odwagę. A w coachingu popracujemy nad tym, czego Ty naprawdę chcesz, czego pragniesz, co jest dla Ciebie, a co już nie jest Twoje, co chcesz absolutnie pożegnać po to, żeby przechodząc do swojej firmy, czy idąc do innej organizacji, nie wejść dokładnie w to samo, tylko z dużą już świadomością swoich potrzeb i swoich ograniczeń również, swoich blokad i swoich marzeń, mocnych stron, wchodzić w to nowe. Więc nie wybieraj na ślepo, bo naprawdę życie jest za krótkie, żeby eksperymentować na sobie wiecznie, zwłaszcza jeśli masz czterdzieści plus, no to może dobrze jest teraz pójść gdzieś, czy zrobić coś, co będzie Ciebie karmiło, co będzie Tobie dawało energię, przepływ flow, gdzie Ty będziesz mogła być w pełni swoich potencjałów i dzielić się z tym innymi. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, to ja Cię bardzo proszę, zostaw mi komentarz na dole, bo algorytmy to uwielbiają i wtedy niesie się dalej. Będę Ci mega za to wdzięczna. Poproszę o kciuki w górę, o serducha, o subskrybowanie kanału, to też jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. A jeżeli czujesz, że ja Ci mogę pomóc w tej Twojej transformacji, to umów się na konsultację bezpłatną, wstępną. Wrzucam Ci na dole link i chyba tu albo tu e, też będzie wyskakujące powiadomienie, możesz się zapisać i możemy sprawdzić, czy ja jestem dobrym coachem, mentorem dla Ciebie. Ja muszę też się dowiedzieć, czy faktycznie jestem w stanie Tobie pomóc, a razem naprawdę możemy zrobić dużo w krótkim czasie z efektami, które będą dla Ciebie wartościowe i skrócą Ci tą drogę dojścia do Twoich celów. Jeżeli lubisz to, co dla Ciebie nagrywam, to możesz mi też postawić kawkę. Na dole wrzucam Ci link, to jest Coś, co również sprawia, że ja wiem, że to, co wnoszę do Waszego życia każdego tygodnia, jest dla Was wartością. Niech się niesie. Trzymam kciuki za Twoje nowe decyzje. Mam nadzieję, że ten odcinek ułatwi Ci podejmowanie decyzji, czy coaching, czy mentoring, czy właśnie ktoś, kto spina oba te elementy i zdecydujesz się na to, żeby poprosić kogoś o pomoc, by szybciej dojść do celu, które gdzieś tam w Twojej głowie się pojawiły. Dziękuję za dziś i widzimy się za tydzień.